Świętokrzyski Sejmik Młodzieży ukonstytuował się podczas spotkania przedstawicieli dwudziestu dwóch szkół ponadgimnazjalnych województwa świętokrzyskiego. Spotkanie zostało zorganizowane pod patronatem świętokrzyskich władz samorządowych i Wyższej Szkoły Ekonomii i Prawa w Kielcach. Pracę samorządu województwa świętokrzyskiego przybliżył zebranym radny sejmiku doktor Grzegorz Gałuszka, a dyrektor do spraw współpracy międzynarodowej W S E I P magister Zbigniew Szczepańczyk zachęcał przyszłych studentów do korzystania z programu Erasmus.
Idąc na studia, naprawdę rozważcie coś takiego jak studia, powiedziałbym, trzystopniowe. Pierwszy rok w Polsce, drugi rok na uniwersytecie zagranicznym, trzeci rok z powrotem w Polsce. W ramach programu Erasmus można wyjeżdżać do, do najrozmaitszych instytucji edukacyjnych w całej Unii Europejskiej. Dla przykładu, jutro podpisuję umowę z Uniwersytetem w Dublinie, z Dublin City University, pojutrze z Politechniką w Tralee, też w Irlandii. I ja odnoszę wrażenie, że młodzi ludzie w Polsce nie bardzo zdają sobie sprawę z tego, że istnieje taka możliwość wyjazdu na rok na studia, spędzenia jednego z trzech lat swoich studiów licencjackich w jednym z uniwersytetów zagranicznych. Otrzymują stypendium, my wszystko załatwiamy, prawda, włącznie z zakwaterowaniem. To nie jest jakaś abstrakcyjna możliwość, e, tylko jak dotąd wszyscy, którzy zwrócili się, przynajmniej tutaj, na W S E I P, o wyjazd na studia zagraniczne, taką możliwość otrzymali.
Podczas spotkania ogłoszone zostały wyniki konkursu Rola administracji samorządowej w rozwoju regionu dzisiaj i wyzwania przyszłości. Laureaci otrzymali nagrody z rąk przedstawicieli samorządu województwa świętokrzyskiego i Wyższej Szkoły Ekonomii i Prawa. Świętokrzyski Sejmik Młodzieży ma być stałą reprezentacją uczniów szkół ponadgimnazjalnych wobec władz samorządowych regionu.